Hej, z tej strony Robert. Dzisiaj yy, witam Was w pierwszym odcinku na nowym kanale Czacha T V. Możecie mnie znać z kanału Robert X D i dzisiaj gramy w grę o nazwie Kingdom Rush. Trzeba obronić swoje królestwo. Zaraz wszystko wytłumaczę. Możecie tą grę znaleźć na przykład na stronie Kizi. Akurat tutaj, bo akurat mi Antek ją polecił. Jak nie wiecie, kto to Antek, to mój kolega. Będziecie go znać, jeżeli przybywacie z kanału Robert X D. Okej. Okay. Wejdźmy tutaj. Mam zrobione różne levele, ale zaczynajmy od pierwszego. Tutaj skip, nie? Więc tak, tutaj idą. O, najpierw są y, gobliny. Y, trzy gobliny, więc tak. Jak to, o co w tym chodzi? Y, rozstawiamy tutaj na przykład, nie wiem, maga. Dobra, zacznijmy maga, bo mamy trochę kasy. Ale lepiej odtąd, bo oni... Albo nie, odtąd tutaj, bo tu nam wskażą. Nie myślałem, on powiedział make and magic. Czyli to, to jest taki śmieszny tekst jego. <coughs> Dobra, muzyczka. Yy, nie wiem, co to jeszcze. Możemy postawić bombowca, tak, uwielbiam go. Dobra, idzie tutaj gobliny. Idą gobliny, okej. Patrzcie, co im robią! Strzelają ich. Możemy ich potem ulepszyć, na razie jeszcze mam to zablokowane. Możemy ich też sprzedać. Gdybyśmy mieli ich więcej, mielibyśmy więcej kasy. Dobra, niech idzie kolejna armia. My się tutaj baraksami, baraksi to, to no żołnierze, tak? A jeszcze mamy, a nie, jeszcze nie mamy odblokowanego. Gobliny są słabe, więc one nam nic nie zrobią, spokojnie. Chociaż jak idzie taka gru, duża grupa, to może i jeszcze muszą być y, inne, inne mobki. Nie no, y, inne stworki, to wtedy dopiero y, są trochę silniejsze, ale okej, to później. Dobra, mamy nową moc. Y, możemy sobie odblokować y, rycerza, tak? Nie musimy kupywać ich, tylko mamy sobie takich dwóch, że nie rycerzów, takich dwóch wieśniaków, którzy mogą się bić z tymi tutaj y, goblinami i innymi stworkami, które tam. Potem jest ork i w ogóle, okej.
Okej. Yy... O, teraz będzie jeden ork, więc przygotujcie się. Wyzywam tutaj ziomków. Orki są silniejsze. Nie, tu wam pokażę do góry. No na razie idą gobliny, tak. Gobliny może, może, nie, może nie widzicie. Już wam to zbliżę. Są gobliny. Słabo widać i tak. Okej. Wracaj na miejsce. W telefonie. Nagrywam telefonem. Ha, moja ręka. Okej. Okay. Ale, no wiem, nagrywam telefonem, ale myślę, że nie ma złej grafiki, aż tak. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, o, tutaj bije się z orkiem. Ork ma jakby taki tasak czy coś. Taki wielki miecz. Albo, albo jakiś nóż, nie wiem co. O. Oni są na nich dobrzy. Okej. Właśnie jeszcze łuczników nie mam, a to potem. <coughs> Da się baraksów ulepszyć? Nie, jeszcze nie da się. Okej, strzelaj tymi bombami. Potem będą te tope- torpedy. To będzie o wiele lepsze, prawda? No znicz go! Uuu, a nie. Dobra, postawię tutaj frajerków. Oni są nawet słabi. Frajerki mówię na nich. Nie no, są łucznicy. Ale potem jak się ich ulepszy, są coraz lepsi. Więc no nie wiem, nie wiem, czy wam polecać ich. Nie. O, nie znam aż tak dobrze angielskiego, ale coś tam daje to ten, jak się postawi flagę. Ale ja nie wiem i tak to za darmo jest ta flaga chyba, nie? Nie, to nie zabiera kasy, ale... No, ale nie wiem. <laughs> Ale okej, nie będziemy... Albo stawmy. Nie wiem, co nam to da, ale... A, jakieś po... pole widzenia czy coś? Nie wiem, <laughs> a i tak nam zniszczyli, więc... <laughs> Możemy to stawić do woli, prawda? Możemy stawiać sobie ile chcemy, a oni mogą... A nie! Czaję, o co chodzi. Kto to... Rycerze idą w to miejsce, które wskażemy. Na przykład tutaj chodź. Nie, tu już nie możemy. Musi być tutaj w polu widzenia. Prawda? Widzicie. Musi być w polu widzenia. No to dobry, dobry tip. Nie wiem, oni tego nie mają. Oni też tego nie mają. Tylko mają barak, widzicie? Mają tutaj pole widzenia. I tutaj mogą tylko w tym polu widzenia chodzić. O, kolejny mamy yy, nowa umiejętność, czyli wielki... Kurczę, nie widzieliście, ale to jest taki ten...
Yy, szybko. Asteroida. Nie wiem. Wielki, wielki podpalony kamień z nieba. Okej. Victory! Tak, wygraliśmy. Dobra, ja bym się z wami żegnał. To był pierwszy odcinek z gry Kingdom Rush. Ja zapraszam was do kolejnych odcinków. Pa!